Witajcie, Grzegorz Przybyłko, Wrocław. Mam zaszczyt i przyjemność zaprosić Was na rejs męski w tym przyszłym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Rejs męski zaczynamy w Wilkasach. Chcemy, żeby każdy region z duszpasterstwa SZAMGAR zjawił się, przyjechał i był. Mamy przygotowane dwadzieścia osiem jednostek do pływania, żaglówek, które mogą nas zabrać w wspaniały tygodniowy rejs po Mazurach. Piękne krajobrazy, piękny czas, piękna możliwość bycia wspólnego razem. Zachęcamy i to jest jak dla nas priorytetem mężczyzn, ojców razem z synami. W tym krótkim, tygodniowym czasie na pewno poznacie wspaniałe miejsca na Mazurach, poznacie, jak pływać na żaglach, poznacie Słowo Pana. To są nasze priorytety, które chcemy realizować. Chcemy zobaczyć na Mazurach dwadzieścia osiem jednostek pod wspólną banderą duszpasterstwa SZAMGAR, które będą podzielone na poszczególne regiony. Mamy spotkania z kościołami, które są na trasie, wspólne ognisko, wspólne społeczności. To jest przeżycie. Zapraszam.